W dzisiejszym fragmencie z listu do Filipian zauważamy, że dla świętego Pawła cokolwiek stanie się w jego życiu, w jego przyszłości, będzie dobre. Mówi, że Jezus będzie uwielbiony w jego ciele, czy przez życie, czy przez śmierć. Zadziwia mnie, ale też fascynuje z jednej strony jego pokój, który ma w sercu. Bo to z tego pokoju tak naprawdę wynika jego mowa i to, co zapisał właśnie w dzisiejszym fragmencie. Mówi, że jeżeli odejdzie z tego świata, to jest to dla niego zysk, a jeżeli zostanie, to będzie dla tych, którym głosi, pożyteczne. Myśl na dziś jest następująca. Jak ja podchodzę do tego, co ma się wydarzyć? Czy zbytnio przywiązuję wagę do tego, co się może wydarzyć i napędza się we mnie, czy potęguje się we mnie lęk, czy może żyję chwilą obecną, którą mi dzisiaj Bóg daje i zastanawiam się, jak ją najlepiej przeżyć, jak najlepiej ją spożytkować tak, jak Bóg chce. Myślę, że w obliczu tego, co się dzieje teraz w świecie, jest to dla nas bardzo ważna sprawa, aby po prostu żyć tym, co Bóg nam daje, przypatrywać się, obserwować, widzieć znaki czasu, ale patrzeć tak, żeby zachowywać z drugiej strony też pokój w sercu. Niepotrzebnie się nie nakręcać. Błogosławionego, pięknego dnia.